Halo, halo, cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku tutaj z naszego pięknego survivala w Minecrafcie 1.17. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam przedstawić to w sumie, że mamy sobie strzały, mamy inne strzały, nie no nie. Chciałbym wam w końcu przedstawić mój domek, który powiedzmy jest z grubsza ogarnięty. Zajęło mi to trochę, wiem, w ogóle pan osiołek, tutaj chcę pana przetransportować, jeżeli się uda nam się to, mamy linę, mamy wszystko, więc transportujemy się tutaj szybko do domu, tu w taki piękny oto sposób i już tutaj widzimy jakieś okna, jakieś inne wymiarowe, jakieś inne tutaj sprawy. Ponadto, moi drodzy, zostawcie łapeczkę w górę, bo taka prawda, że przez mniej więcej parę godzin budowałem w sumie w środku ten dom, ale ten dom jest tak wielki, a ja tak nie potrafię robić wnętrz, co zaraz zauważycie, że to jest po prostu jakaś paranoja, w sensie nie wiem, jakoś na... Ja ogólnie grałem kiedyś na Conquestie, to jest taki modpack, gdzie jest tam mega dużo detali i tak dalej i było mi łatwiej, ale jak teraz nie jestem w takim late game'ie, tylko mam tak naprawdę parę rzeczy, nie mam zrobionych jakichś pałek enderrodowych i tak dalej, to jest mega, mega ciężko, więc sądzę, że będę musiał tutaj naprawdę jeszcze dużo popracować nad tym, żeby po prostu rozwinąć to wszystko, żeby to jakoś ładnie wyglądało, więc to będzie update'owane wraz z moim rozwojem, czyli to, że teraz jest zbudowane to w taki sposób, nie oznacza to, że będzie to takie cały czas, bo zdaję sobie świadomość z tego, jak to wygląda z zewnątrz, jest to ładne, nie jest tutaj dużo bloków wykorzystane, tutaj jest więcej, jest jakiś gradient i tak dalej, to jest ładniejsze, ale to jest też ok. Tak przynajmniej jest w moim słowniku twierdzenia, czy jest ok, czy nie. <laughs> Więc co, przejdźmy sobie do rzeczy. Ja tutaj weźmę sobie osiołka. O, tutaj mam jeszcze, zostało mi z budowy, już co nieco widzicie, ale to nic, zostało mi z budowy tutaj trochę, więc wezmę sobie, o, chodź tu, chodź tu, chodź tu. A, ty chcesz do trawy, w sumie dam się tu do trawy, żebyś tutaj nam nie głodował, nie mam siekiery, F. Żebyś tutaj nam nie głodował, bo wiem, że trawa dobra sprawa jest, cyk, cyk i luksus. Pan osiołek jest już tutaj przy swoim domku, a raczej przy moim, naszym, wspólnym, co nie panie osiołku. Będę musiał mieć w ogóle name taga i go nazwę jakoś. Miałem nazwę w odcinku jakimś, no. Chyba było coś takiego. Więc nice. Wracając, jesteśmy w środku. Tutaj mam dalej rzeczy, łóżko, nie przeniosłem tego jeszcze, bo nie miałem czasu. I teraz zacznijmy może od tej strony. Jest tutaj ten schowek, nic tutaj dalej nie było robione. Ale okej, to może kiedyś zrobić tam piwnicę, jeżeli nie będzie tutaj miejsca, w co wątpię, szczerze mówiąc. Ponadto mamy tutaj jakieś ładne skrzynki, takie dekoracyjne, mamy tutaj liście wszędzie oraz lampy, które w sumie na shaderach jakby działały. Robiłoby to bardzo fajny efekt, tylko że to nie jest do końca mediewalowe, ale to tam wiecie, no właśnie, moje wykończenie wnętrz. Tutaj mamy sobie bookshelfy, w taki oto sposób, fajny. Mamy tutaj też Przepalanie nasze, bardziej zaawansowane niż tam, które mamy, więc nice. Oraz mamy tutaj stoliczki i możemy sobie coś zjeść, możemy jakieś inne sprawy porobić. Zamiast tutaj tych drabin, które kiedyś usunę chyba, to mamy też tutaj wyjście na górę, które prezentuje się w taki sposób. Nie wiem, czemu tak wymyśliłem tutaj to poddasze, cały czas się patrzę i mam takie, coś tu nie gra, w sensie coś mi tu nie pasuje <laughs> za bardzo. Ale no mówię, ja i robienie wnętrz to jest takie bardzo na nie, w sensie no bardzo nie, ja nie potrafię, ja nie umiem we wnętrza. <laughs> Tutaj w ogóle nie oświetliłem, bo tutaj sobie jest ta lampa, więc zapomniałem, ale jednak jest ok. Tu był pan Enderman, pan Enderman jest pijany, bo pan Enderman tutaj zostawił nam grass blocka i ja mam takie, co? Po co mi to hej? No. Więc pan Enderman jest pijany. Tutaj ma nasze wyjście to w sumie zostawmy sobie. Czy tutaj jest dalej to wyjście? Jest, okej, nice. Tutaj mamy naszą sypialnię i łóżko. Turbo i robienie łóżek. Mhm. Tak się prezentuje moje łóżko. Super, nie? Nie? No właśnie. Znaczy, to tak, no tak, nie wiem. Zależy chyba jak to woli. Czemu tu w ogóle jest tak? Nie, w sensie turbo, stop it. To tego ma nie być. To jest niepotrzebne. To ma być tak. Tak. Chyba. A może byśmy tak zrobili? O! O! Stonks. Dobra, zostawmy tak. <laughs> Bo ogólnie była taka sprawa, że mam białą wełnę, jak wiecie, więc sobie obstrzyżłem owieczki. Tego jest mega dużo, jest naprawdę dużo, chyba 3 staki wełny z tych owiec, które mam. Czy 2,5? 2,5 albo 3 staki, coś takiego. No i sobie zrobiłem banery i łóżko i tutaj jest wełna i jest tak milusio się śpi, super się wstaje, też jest git, ale no tu można zamknąć na noc, ale to wygląda wtedy jak jakaś wanna. <laughs> Więc ja robienie wnętrz, mówię, to nie jest najlepszy pomysł. Tutaj są 4 skrzynie przy łóżku, czyli będzie tutaj jakiś armor i tak dalej. Tutaj nic nie zrobiłem. Tu jak widzicie była inna <laughs> koncepcja, ale no nie wyszło, więc tu prawdopodobnie gdzieś zrobię wyjście na górę kiedyś, albo zrobię je właśnie gdzieś tutaj, bo tutaj na zewnątrz też chciałbym zrobić coś ładniejszego niż tylko grass block, którego nie zrobiłem niestety, albo stety. Więc naprawdę jakoś, nie wiem, nie potrafię zrobić wnętrz w medievalu też. Tutaj jeżeli chodzi o to, to zrobione jest w sumie, zejdę teraz na dół, bo trochę od złej strony do tego podchodzę. Więc tutaj jest zrobione takie coś, jest tutaj taki łuczek bardzo bardziej wytegowany, tutaj jest totalnie zakończenie takie dziwne, niepasujące. Zdaję sobie z tego sprawę, to idzie do poprawy na pewno, a na to nie patrzymy. To są mało znaczące rzeczy. Powiem wam tak, jak na poradnik robienia wnętrz, Tak naprawdę na poziomie nie umiem budować, to w sumie i tak was czegoś nauczę, bo pokazuję wam w sumie, jak nie robić. <laughs> Poza tym dorobiłem tutaj te boki, to już wiecie, dorobiłem koniec dachu, bo to już nie wiem, czy było w poprzednim odcinku widoczne. Tu sobie zamkniemy. No i tutaj jest taki dach, tutaj będzie można zrobić, nie wiem, jakąś farmę albo jakiś poddasze ze skrzynkami, bardziej takie zaawansowane. A tamten magazyn, który mamy, to zostawimy na przykład tylko na jakieś nasiona, jakieś na przykład, nie wiem, 1000 innych rzeczy, typu nasiona. <laughs> Nie no, na przykład jakaś, nie wiem, farma owiec, no to tam będę dawać po prostu właśnie skórę, jakieś wełny, jakieś inne takie sprawy, bo wiem, że tego nie zmieszczę w tej jednej skrzynce, tak samo z dyniami. Dynie będę musiał kiedyś sobie pousuwać. No, to będzie dobry pomysł. No i co? Co ja wam będę mówić więcej? Tutaj jest naprawdę tragedia. I w sumie to łóżko jest okej. W sensie tak już naprawdę nie robię sobie żartów. Łóżko moim zdaniem jest okej. Jak ktoś nie umie robić łóżek, nie wie, jak zrobić, to w sumie jest to taka... To nie jest to jest coś w stylu chciałeś zrobić królewskie łóżko, nie wyszło, więc zrobiłeś takie, nie? Więc jest okej. Jak dla mnie jest okej. Mówię, te skrzynie tutaj też mi się akurat podobają. Zejdźmy sobie na dół. No i w sumie mi się tutaj podoba, tylko czy to jest takie mediewalowe? Nie mi to oceniać, no trochę jest. Powiedzmy, że trochę taki retro medieval z tego <laughs> wyszedł. Więc tak to wygląda. W sensie, no nie wiem, ja tam nawet zadowolony jestem w sumie z tego. Może nie jest to przepiękne, może nie jest to arcydzieło świata, które jest na skalę światową, ale jest to na pewno ładne. W ogóle tam było łóżko, a ja idę tu po łóżko, którego chyba nie ma. Ech, turbo. Więc stał już sobie dzień i śmiem twierdzić, że robienie 3 dni, uwaga, 3 dni tak naprawdę środka i nie ma na niego pomysłu żadnego, bo Turbo na RMCrafcie robi sobie ten, nie medieval, tylko robi sobie elegancko, jak się to nazywało, modern. I ma taki zgrzyt w mózgu, bo tu chce tak, a tam chce tak, to to nie działa. A by the way, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, jeszcze jedną rzecz musimy zrobić. Tylko linka, pyk. I transportujemy się osiołkiem, więc musimy pójść w podróż z panem osiołkiem tutaj. Po to, tylko czy ja idę dobrze? Chyba idę dobrze, a jak nie, no to przyps. Po to, aby pójść do naszego mob grindera, zebrać stamtąd rzeczy, bo niestety mam ich naprawdę bardzo mało, a pan osiołek jest super. Więc panem osiołkiem będziemy spamić spacja, a on zeskacze, okej. Widzicie to? Ja nie miałem po...
Ale stonks. Ale trafiłem na full moc. Full moc. Nie, czekaj. Full moc. O nie, jeszcze. Siu, full moc. Ale kozak. Więc pójdziemy sobie, zabierzemy sobie itemy, jeżeli są tam jeszcze jakieś, bo taka prawda, że no naprawdę potrzebuję tego po prostu. Full moc. Full moc. Osiołku, full moc. 360. I będziemy powoli kończyć odcinek. No może nas coś tutaj zaskoczy. Jest pan Golem. Pan Golem pilnuje wioski. Nice. Ponadto śmiem twierdzić, że powoli Turbuś będzie musiał robić jakieś wyprawy do na przykład Endu. Tak, End myślę, że to jest dobry pomysł w moim przypadku. Albo po prostu bardziej ogarnąć sobie Nether. Więc w przyszłym odcinku prawdopodobnie bardziej ogarnę sobie Nether, bo po prostu jest to tragedia. O ile? O ja cię chwycę ci mi. Dobra, to bierzemy. To bierzemy. Też w sumie bierzemy. Chociaż nie potrzebuję strzał. A pokupowały się Turbo XD w ciebie, duże XD we mnie. Więc idziemy sobie stąd, tak. Nie potrzebujemy tutaj żadnych kłopotów, żeby nam się tutaj zrespawniło. I siup, full moc, siup, nie teraz full moc, siup. Ale ta full moc jest kozacka w tym osiołku. Yo! Nie no, kiedyś muszę full moc na tym. Jaka full moc była, ty. Jak jest full moc, to on chyba się wybija 40 razy mocniej. No, lekko. <laughs> Więc co, ja sobie już tutaj dotrę do naszej wioski i powoli chyba zacznę ogarniać sobie Nether, bo no, przydałaby się ta twierdza już ogarnięta, taka prawda, oraz sfermentowane i te oka pająków, tak, żeby tutaj villagerów naszych zaczarować i odczarować i tak dalej, żebyśmy mieli za zero tak naprawdę. Jak to ładnie wygląda, ty. Ciu. Nice. Za zero tutaj nasze na przykład rzeczy i mielibyśmy dużo emeraldów, ale nie wiem, czy to jest nam potrzebne. I 3 razy pod rząd full moc. To już jest skill. Lata praktyk. No. Nie no, a tak serio? To nie wiem w sumie. Zobaczymy, co będę robić. Będę musiał zrobić... Librarianów zrobiłem, ale nie wszystkich. O, turbo. No to już wiem znowu, co muszę robić w takim razie. No nic, zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Wiem, że tutaj też drogę pasuje zrobić. Oj, oj, oj. Turbi, musisz zrobić tutaj bardzo dużo infrastruktury naszej drogowej. No. Więc czeka mnie dużo pracy, jak widzicie. No. Poradnik z drogi już był, więc w sumie to no, nie potrzebuję tego robić na odcinku, dlatego mówię, raczej zrobię to poza odcinkiem. Więc co, to będzie na tyle z dzisiaj. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się. Bye!